Siema, siema, tutaj Gostom. Dla jaj z randomami. Lecimy na Master Soul Harvest. Sprawdzimy, ile nam brakuje i chłopaków też. Raczej się nie uda, raczej na pewno się nie uda, ale no. jedenasta rano, chwila po S S-ie można zaskoczyć. Dla zabawy. Może akurat w prezencie pod choinkę uda się to zrobić. Zobaczymy. Dobra. Po piętnastominutowym fiksowaniu party. Nie wiem po co tyle czasu, ale no tak. Nie wiem, myślę, że zrobimy chyba. Dobrze, że lodowy. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony niedobrze.
Entropy.
Skupię się bardziej na przeżyciu niż
I see you.
arty zawsze po tym. W tych kręgach. O, już.
Fear me.
Pierwszy zgon. A ten Aiko, on się zawsze wywala chyba. Na M O, na M S O jak z nim byłem, to też. No pierwsza osoba, co czachę zgarnęła. On jest disconnected. O, cię w dupę. Tu się lider trafił. <laughs> No to mamy fart. O!
Suffer.
Ale mi wydzwonił.
Death rains from above.
Dobra, nie widzę tego party ogólnie.
Fear the dark.
W ogóle tego nie widzę. Tego wywaliło. Ja jestem trzeci. Jak jestem trzeci, już to tego nie zrobimy. Na lot, a zielony, dlatego taka rzecz. O, Eliko wrócił.
Też grubo, no. Strasznie pada. Oj, teraz ja padnę. Dobrze, <laughs> dobrze. Weszło. <laughs> Znowu leży, ja pierniczę.
Your life force drains.
<laughs> Jaki ran, nie wierzę. Dobre to jest, ja tu zostaję. Co to są za ludzie w ogóle? Mieszanina randomów. <clears throat> Ale na zielonym jest tragicznie na pewno.
Just ask yourself, is this
No tak mało depsa mieli. Ale grubo. Nauka serwera M S O T. M S O T. M S H. <laughs> Internet. No zobaczymy. Zobaczymy, czy po zresetowaniu internetu Aiko przestanie się wywalać. <laughs> Obstawiam, że nie. Trzy do jednego. Że Aiko dalej się będzie wywalał. Dobra, to zapraszamy na krótką przerwę. Widzimy się za niedługo. Dobra, po przerwie internety chłopaki zresetowali. Zresetowali.
I am the sickness in your blood.
No, ale świństwo. Ale świństwo na dzień dobry, tak? Kuleczki. Dobrze jest. To śmierć na początku, kurde. Nie fajnie. Weź to szybko i weź. No, ziomuś. Anty. Po wybuchu, zawsze.
Death rains from above. Behold, darkness.
I kule, tak?
Fear the dark.
Jeszcze nie? Jak się chyba rękę do góry podnosi, nie? Się... O, teraz. Jak ma kulę nad głową. O kurde, prawie na hita mi to ściągnęło. Masakryczne obrażenia z tych kul. No, na, na Advance'ie one są przerąbane, to na Masterze i o pierniczę. Zawsze trzeba dystans trzymać, bo jak za blisko będziesz stał, w momencie jak tworzy kulę i ci się stworzą dwie kule od razu przed twarzą, no to nie masz szans. Trzeba patrzeć. Tam coś było chyba na ziemi. Kule. <clears throat> Dobra, no, trzeba... To trzeba wyczaić zawsze. W momencie po artefaktach, po, po chwili zawsze jak pojawiają się kule, trzymać od nich dystans. W tym momencie chociaż nie zginiemy w głupi sposób, nie? Tak łatwo się głupio wyjebalić. Taka deska. Aj. Za szybko. Nerwy, nerwy mi puściły, nie wytrzymałem. Oj, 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 to chyba to.
What is death but fear realized?
Ja chyba nie widzę czegoś na ziemi. Właśnie chyba tego. Właśnie chyba tego. Jest tego w ogóle coś?
I see you.
Nie wiem. Może po prostu mnie zatruło, też może być. <clears throat> Dobra, teraz chwilę możemy pobić bossa, jak mam D P S. No, spadły. No, ten zielony jest taki.
Decay.
No, odpychaj i arkę, czy nie?
Your life is mine to take.
Znowu coś mam. To coś.
Fear me.
Przespałem arkę. Znowu na czymś stoję. Tutaj to heal ma przerąbane, co? Tak nie chcę myśleć. Jak on z Divi w tym Divini stoi. Co chwilę trzeba leczyć. Dupa. Wiedziałem. Kula ta srana. Też jest dość istotne. Kurde. No na, advan-, na advancie też by mnie to wywaliło właściwie, to żadna różnica. Oj. No, jedna czacha i już patrz. Jedna czacha i już kula mnie na hita ma. Dobra. No. Tutaj jest potrzebny cholerę zgrania. Dużo współpracy w ogóle. Ogarniania wszystkiego dookoła. No i kurde. Jest. Jest dung wymagający, nie ma co. Tank tu stoi normalnie, nawet na tym czasce. Dobrze. Nawet na skulu daje radę, dobry tank. I to czarne, z tego trzeba od razu uciekać. Nic nie widzę w tym. I właśnie z tego się później biorą głupie śmierci. Jak się nic nie widzi i się stoi w czerwonym. Ale ładnie opadliśmy. Znowu coś.
Ale się za... Jak się zagapiłem. Głupia śmierć, bardzo głupia śmierć z mojej strony. Zejdź z tej plamy.
Decay. What is death but fear realized?
Dwa bary, trzy bary nam brakuje. Trzy bary, ciężko.
Fear me.
No. Tanku? Hmm.
Siphon. Siphon.
Ciężko.
Siphon!